Dzień dobry. Po moim wyglądzie mogę tylko jedno powiedzieć. Witajcie w kolejnym wideo Clean Up With Me. Moim e, wygląd dzisiaj nie jest najlepszy ze względu na to, że oko mi poszło, ale nie będę teraz o tym, widać nawet e, różnicę w rozmiarze mojego oka, ale to nic. E, dzisiaj będziemy się bawić w Clean Up With Me. E, muszę posprzątać e, parę fajnych rzeczy. Mam ba bardzo fajnych produktów parę, tak myślę. A jeśli nie, to po prostu można się zmotywować tym, że będziemy sobie sprzątać razem. Także to, e, zaczynamy. No i dobra, jest to gotowe. Teraz zabieram się za następnego wojownika. Także mój następny winowajca to jest właśnie przede wszystkim szufladka. E, tutaj muszę zobaczyć, co mogę z tym zrobić. I tak, trzeba umyć tą pralkę, bo nie było już dawno ni żadnej interwencji w niej. Tutaj tak to wygląda. Powiem szczerze, że jak ostatnim razem tutaj zaglądałam, no to było gorzej, ale mam pewien pomysł, może to się również sprawdzi. Dobra, teraz sobie popryskam. Ja sobie wezmę ten spray z octu. Także nie chcę tutaj za bardzo szaleć nie wiadomo jakimi produktami, żeby później nie spływało mi to do ciuchów. I tutaj tak samo. Do wyczyszczenia samej pralki tak sama, no to użyję sobie jeszcze sody. Mam nadzieję, że nie zepsuję sobie tej pralki. Na pewno jeszcze się dowiecie, także zostawiam sobie to na chwilę. Niech to sobie tu posiedzi i zaraz będę używała swojej szczotki. W międzyczasie jak się wszystko namacza, to ja sobie użyję swojego Fairy ulubionego do wyczyszczenia właśnie airfryera.
A mama, to teraz sprzątać mnie, jak skończyć to?
Tak, czy co mogę? Dać ci piciu?
Nie, musisz pomóc mi, jak skończyć to. Dobra? Bo to są bardzo heavy. Sądzę tak?
Dobra, wracam, używam swojej szczotki, już kiedyś ją używałam, także będę sobie starała tam jak najwięcej z tego powyciągać.
No tak to czyści mniej więcej. Co jeszcze? A! Spada. Co nie będę mogła wyczyścić, to po prostu y, założę rękawiczkę i wcisnę y, rękę tyle, ile będę mogła. Ale taką fajną szczoteczkę widziałam, także na pewno bym ją jeszcze inną taką kupiła. Taką bardziej precyzyjną, chociaż jak mówię, no to też nie robi takiej złej roboty. Parę przetrze, parę razy przetrę i myślę, że to się fajnie pościera wszystko. Dobra, jako tako sobie to wyczyściłam. Trochę doczyściłam deszczu, ale wiadomo, no nie wszystko się wyczyści. Ja dodatkowo sobie wsadzę zaraz taką saszetkę. A, spadło. Do pralki. I tutaj akurat mam jakiś Power Action Washing Machine Cleaner właśnie do sprzątania. Boże, wszystko mi się wywraca z ręki. No i to wsadzę taką właśnie saszetkę, wsadzę na dziewięćdziesiąt stopni i myślę, że to będzie fajne. Jeszcze sobie przetrę zaraz od drugiej strony drzwiczki i będzie super. No i dobra, wstawiłam sobie to na dziewięćdziesiąt stopni. E, właśnie ten e, proszek i na razie będę zabierała się za czyszczenie airfryera. Dobra. To się już chyba nawet zeschło. Po chwilę to potrwało, także niech to się jeszcze tutaj fajnie zaleje w gorącej wodzie. Czy to gorąco leci? Tak. No i drugie. Tu w środku sobie przebryskam tym octowym sprayem. I tutaj z tyłu zawsze trzeba pamiętać. No i dobra, piękne, czyściutkie. Odkładam. Teraz drugie. Jeszcze sobie przetrę. No i ślicznie. Można chować. No dobra, airfryer schowany. Teraz trzeba ogarnąć ten mały bałagan. Oczywiście jak to nowe Clean Up With Me, to oczywiście nowa Zoflora. Ja teraz wróciłam sobie do e, Linen Fresh zapachu. E, bardzo świeży, bardzo fajny. Bardzo polecam. Także zaczynamy, już nie przedłużamy.
Ale zostawię sobie ją uchyloną, jednak, żeby ona sobie tutaj wyschła w spokoju i żeby cały zapach z Zoflory sobie po prostu e, wyparował. Albo wyszedł, powiedzmy wywietrzył. Dobra, może być słychać wodę, ale to jest kolejny czas, kiedy znowu trzeba oczywiście umyć um, tą tackę, bo tu jest strasznie dużo wody. Także to teraz sobie przełożę. Dodatkowo skorzystam z okazji, że jest um, chyba pusty. Wydaje mi się ten hop. Zaraz zobaczę. Jednak nie jest na tyle um, pusty, żebym jakbym chciała, żeby go oczyścić, ale to nic, po prostu wezmę pędzelek. No i po prostu zacznę gdzieś tu wygrzebywać tą kawę, gdzie tam nieraz się przykleja. I umyję sobie znowu to sprayem, przetrę fajnie mikrofibrą i będzie czyściutkie i fajniutkie.
Ja tu tyle. Patrz, mama.
Wow, wiła. Co za szalony. On szalony jest.
Mamo, patrz! Patrz na dinozaur, mama. Patrz na dinozaur. Patrz na dinozaur.
Dobra, umyte. I od razu sobie wsadzę te kratki od kuchenki. No i dobra, wszystko ładne i czyściutkie. Praleczka dalej się pięknie czyści, już widzę, przejaśniała od środka, także miło, miło. Teraz ja napuszczam wodę, jak wiecie, ja nie mam dużo e, podłogi, takiej normalnej większości ja mam tutaj e, wykładziny, dlatego sobie lubię po prostu e, nalać wody jak kiedyś do zlewu czy do miski, jak to kto woli. I będę sobie dolewała tutaj cifa do podłóg, tak troszeczkę jeszcze, i sobie po prostu będę to na kolanach wszystko myła. Mój jest o zapachu Ocean Fresh.
Zanim to jeszcze zrobię, to muszę ogarnąć tu, bo moje dziecko się również bawiło e, w skakanie, także przy okazji sobie zdołam o tutaj podkurzać to.